Dzień dobry, Grzegorz Bartmiński, Agro-Ekspert. Dzisiaj dostałem pytanie na temat, w jaki sposób możemy chronić uprawę rzodkiewki przed atakiem śmietki. I przy okazji pozdrowienia dla pana Marka, który mi to pytanie zadał. Metod pewnie jest więcej, natomiast mamy akurat fajne materiały, które postaram się pokazać. Bardzo często używana metoda ochrony za pomocą siatki. W tym materiale pokażemy dwa rodzaje siatki, dwie grubości. Postaram się również w kilku słowach wytłumaczyć, jakie są zasadnicze różnice między nimi, jaka jest opinia producenta. Oczywiście my nie zajmujemy się sprzedażą siatki, także proszę nas tutaj nie pytać, gdzie ją można dostać. Prawdopodobnie tego typu informacje są do uzyskania dość łatwo w internecie. Zapraszam do obejrzenia tego bardzo krótkiego materiału. Zastosowanie siatki przy uprawie rzodkiewki eliminuje ryzyko wystąpienia pozostałości przy tak krótkiej uprawie. Siatkę należy zastosować od razu po wysiewie, po to, aby uniemożliwić muchówkom zniesienie jaj i wylęgnięcie się larw, które będą uszkadzały rzodkiewki. My mieliśmy do czynienia z dwoma rodzajami siatki. Te zaprezentujemy. W tej chwili widać tą siatkę grubszą. Jest ona bardziej wytrzymała, potrafi zachować swoje właściwości do 6-7 lat, przynajmniej tak długo jest używana, tyle możemy na ten temat powiedzieć. Widać na zbliżeniu, jakby była zrobiona z nitek żyłki. Ta siatka jest też cięższa, jest trudniejsza w użyciu, właśnie prawdopodobnie za sprawą wagi, ale też przepuszcza więcej światła. W tej chwili widać inny rodzaj. Jest znacznie lżejsza, znacznie cieńsza. Za chwilę będzie widać na dużym zbliżeniu, że oczka są bardziej gęste, zaplecione, widać nawet kropelki wody. Także ta siatka bardziej zatrzymuje wilgoć. Być może dlatego też pod tą siatką liść może być nieco większy. I te siatki są w podobnych cenach. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia naszych innych filmów albo do zadawania pytań. Być może coś ciekawego jesteśmy w stanie Państwu pokazać z materiałów, które obecnie mamy. Może w czymś pomóc. Także do następnego razu. Do zobaczenia.